Uwaga, dzisiaj pokażę Ci, jak działają oszuści. Halo?
Czy rozmawiam z panem Janem Kowalskim?
Tak, kto mówi?
Nazywam się aspirant Orłowski. Dzwonię z komendy policji. Mieliśmy dziś poważny wypadek z udziałem pana wnuczka.
Co? Pawełek? Jak to?
Tak, chodzi o Pawła. Potrącił kobietę. Ona żyje, ale sprawa jest poważna. Paweł może trafić na długie lata do więzienia. Możemy to jednak załatwić po cichu. Potrzebne będzie dwadzieścia tysięcy złotych w gotówce.
Dwadzieścia tysięcy? To oszczędności mojego życia.
Gdy pan je przekaże, sprawę wycofamy, a wnuczek nie pójdzie do więzienia. Ma pan dwie godziny. Proszę nic nikomu nie mówić, bo mu nie pomożemy. Kurier przyjedzie o trzynastej po pieniądze.
Halinka! Halinka! Szykuj płaszcz! Muszę jechać do banku. Łatwo poszło, prawda? Właśnie tak działają oszuści. Wykorzystują nasze emocje. Strach, miłość i troskę o wnuczka. I niestety w ten sposób tysiące seniorów każdego roku traci oszczędności swojego życia. Chcemy to zatrzymać, dlatego przygotowaliśmy kilkunastostronicową broszurę Świadomy Senior. Opisaliśmy tam wiele metod i zawarliśmy proste, konkretne porady, jak nie dać się oszukać. Broszura ta zostanie dołączona do listopadowego wydania Gazety Kleczewskiej. Każdy senior powinien ją przeczytać, bo najlepszą ochroną przed oszustami jest edukacja.